Witajcie kochani, Marcin Miller z tej strony, zespół BOYS się kłania razem z Beatką, z partnerem. Słuchajcie, będzie taki bardzo fajny festyn muzyczny, kiermasz, jak zwał, tak zwał, ale tutaj apeluję do ludzi o dobrym sercu, o złotym sercu. Tak się mówi potocznie, każda złotówka zawsze się przyda, a to właśnie na leczenie tej oto bardzo dzielnej, młodej kobiety. To wszystko będzie 28 września, godzina 11 zaczynamy. Warszawa, ulica Objazdowa 3. Gdzieś może zobaczycie takie plakaty, to właśnie będzie to. Więc bardzo proszę wszystkich, przychodźcie, bawcie się, wrzucajcie do puszki, będą fajne gadżety, które osobiście wręczyłem, będą koszulki zespołu BOYS, nawet kalendarz zespołu BOYS, osobisty kalendarz Marcina Millera. Dobrze, już za dużo chyba mówię. Ogólnie apeluję o zbiórkę dla tej sympatycznej kobiety. Bawcie się, 28 września, Warszawa, Objazdowa 3. Zaczynamy godzina 11.
Dzięki, Marcin.